Liceum Ogólnokształcące w Pilźnie położone jest przy drodze krajowej 73. Jako że jest to jedyna trasa z Tarnowa i Dębicy w okolice Jasła, przejeżdża przez nią ponad 5000 pojazdów na dobę, które powodują ogromny hałas i generują zanieczyszczenia. W związku z tym postanowiliśmy wziąć udział w konkursie Szkoła z Klimatem, organizowanym przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Zorganizowaliśmy wśród uczniów ankietę na temat ich zadowolenia z otoczenia szkoły. Wynikło z niej, że 78% uczniów marzy o ogrodzie szkolnym, 60% narzeka na hałas ulicy, 50% uważa, że powietrze jest zanieczyszczone, zaś 70% uczniów chce mieć miejsce, w którym w czasie przerwy mogłoby odpocząć. Znalezienie miejsca na potencjalny ogród nie było trudne, jako iż w pobliżu naszej szkoły jest tylko jeden zielony skwer. Znajduje się on pomiędzy halą sportową a boiskiem szkolnym. Plan ogrodu obejmował kilka obszarów adaptacji. Pierwszy strefa niebieska. Chcieliśmy w niej zawrzeć zbiornik na deszczówkę i poidełko dla ptaków. Drugi strefa zielona. Miała ona składać się ze skalniaka, ogrodu wertykalnego i zielonego dachu na altanie. Trzeci edukacja. W planach było zrobienie ścieżki edukacyjnej. Czwarty cisza. Ważnym celem było wyciszenie tego zakątku panelami akustycznymi. Piąty powietrze. Plan zakładał posadzenie drzew bogato produkujących tlen, łąki antysmogowej oraz postawienie lamp solarnych. Szósty odpady. Chcieliśmy postawić kosze na segregację oraz produkować naturalny nawóz dzięki kompostownikowi.
Plan ogrodu powstał w programie Zaprojektuj ogród. Na całym terenie przewidziano miejsca do siedzenia i oświetlenie solarne. Na zachodniej stronie zaprojektowano drzewa i krzewy oraz kompostownik na odpady bio. Od strony boiska w planie jest skalniak i ścieżka edukacyjna. Tu jest widok na halę sportową, przy której zaplanowano zbiornik na deszczówkę i łąkę antysmogową dla ptaków i owadów.
Od strony szkoły jest ogród wertykalny, który ma zagłuszać hałas ulicy. Na ścieżce edukacyjnej przewidziane są tablice informacyjne o ukrytych roślinach i spotykanych w okolicy zwierzętach.
W centrum ogrodu jest altana z zielonym dachem ekstensywnym, a obok niej poidełko dla ptaków. Za projekt dostaliśmy 178 punktów i wyróżnienie.
Otrzymaliśmy również nagrodę w wysokości 5000 zł na edukację ekologiczną. A oto nasza grupa projektowa: Aleks, Wiktoria, Krzysztof, Roksana, Gabriela i Jakub. O naszym sukcesie można znaleźć informacje na stronie Powiatu Dębickiego i Trendy Radio.